Okej. Mhm. Dobra, siemanko na live'ie. Dzisiaj przebijamy gildię, ze mną jest mój kuzyn.
Dzień dobry.
No. Tylko tak jakby ekran mi nie chce ten złapać w O B S-ie. Nie. Dobra, biorę tę drugą. Przywitanie gry. I w tej konkretnej aplikacji pełnoekranowej. Jak będzie? Pełnoekranowe. Dobra.
Daj kapłan.
Dobra. Mm. T P robisz to ziom.
Już.
Mam bardzo dużo T N T.
Już.
Dobra. R G B, tak? A, R G B, to ja tutaj też to robiłem.
Bałem coś fajnego w środku?
Nie wiem. Czekaj, render distance. Nie. Czekaj, no dawaj.
Naprawdę.
Przebijaj.
Jak zrobisz?
Ja będę patrzył, czy coś ciekawego jest. Nie.
Masz redstone?
Eee, czekaj, E C. Redstone no nie mam, ale mam łuk z flame'em.
To już kopię.
Czekaj, T P robisz to ziom. No ja, ja też, e, nie, czekaj, a to schowek.
Perłę rzuć.
Albo już nie. Ty już robisz. Coś się zepsuło, no.
Potrzebuję redstone.
Okej.
O, mam. Nie stawiaj, nie stawiaj. Nie, nie stawiaj.
A, okej. Redstone. Ja w ogóle mam fosę, zrobiłem sobie w gildii.
Ja też mam włosy.
No.
Cześć, sobie szybko, szybszy kilo wyciągnę własną szóstką to.
Czekaj.
Ja też mam włosy.
No.
Cześć, szybko, szybszy kilo wyciągnę własną szóstką to.
Czekaj. O, mniejsze jest opóźnienie, ale... Ech, czekaj, będę musiał stawiać znowu F B S-a, kurwa.
Cofanie kon- przechwytuj konkretne okno. Może...
No, tak.
Może Blazing Fucka nie chcę. Czekaj, e, ja sobie zrestartuję M C. I może wejdę na normalny. Nie będę wchodził na... Mm. Okej. Mhm. S O B.
Ale to będzie, Jezus, to będzie piękne.
Konkretne okno. Minecraft. No teraz powinno być.
To będzie, chcesz to widzieć, to będzie piękne.
No coś jest nie tak z tym live'em. Dobra. Najwyżej nie będę nagrywał live'a.